Hikomikos. Właśnie dostałem przesyłeczkę, w której jest fajna rzecz. Już wam pokazuję. I tak. W środku mamy duży, piękny Ultra Pro album. Wow. Super. Świetny. Troszkę się ukurzył. I pomięty plakat, co prawda, z Magica. Eevee promo, Dark Person promo, Arcanine promo, Sabrina Abra promo. Paragonik elegancko. Fajne pudełeczko na karty. Black and White Emerging Powers. I odznaka jakaś takaś, jakaś takaś, jakaś takaś, jakaś takaś i jakaś takaś. Osobiście szukam jedynie ognistej. <clears throat> Ale to taki mały szczegół. Dzięki za obejrzenie, komentujcie, oceniajcie. Jeśli chcecie wiedzieć o każdym moim nowym filmiku, kliknijcie w subskrybuj. Zapraszam Was na mój profil facebook.com/hikomikos i na moją stronę hikomikos.weebly.com. Tak wygląda moja strona, jakby ktoś nie wiedział. Tak profil Facebook, bo się czasami pytacie mnie, jaka jest twoja strona. No to hikomikos.weebly.com i facebook.com/hikomikos. Bardzo fajny album, bardzo fajne gratisy, wielkie dzięki, polecam Hikomikos.